Krzysztof, znasz się na piłce nożnej?
Yy, wolę golfa.
Chciałbym zainwestować w jakąś drużynę. Byłeś na stadionie Legii?
Co, ty chcesz kupić Legię?
Nie, lubię wyzwania. Myślałem o mniejszym klubie, który mógłbym trochę popchnąć do przodu. Takim na przykład jak...
Może Polonia?
Ciepło, ciepło.
Ja się rozejrzę. A jeśli chciałbyś pójść na mecz, to moja firma wynajmuje lożę vipowską. Co prawda nie na Legii, ale lepiej na Narodowym.
Chętnie. Może Agnieszka do nas dołączy, w końcu zna się na piłce.
O!
Tak, dołączy, dołączy z przyjemnością.
Panie Eichenthal, zaraz będziemy zaczynać.
Dobrze. Przepraszam.
Przyjdziesz na mecz? Podobasz się Robertowi.
Nie gadaj bzdur. O kurde.
To ten twój żonaty facet?
Jak na to wpadłeś?
Cześć, Krzysztof.
Cześć, Adam. Pamiętasz, jak mówiłeś, że chciałbyś coś wspólnie porobić z Leonem, żeby poprawić waszą relację?
Nie przypominam sobie, żebym coś takiego mówił.
A co byś powiedział na to, żebyście obejrzeli razem mecz Polska-Holandia w loży vipowskiej?
Żartujesz?